Wilczy świt, sezon drugi, odcinek drugi. Ucieczka. Ała. Czarna. Co się dzieje? Daleko. Będziemy jeszcze długo tak iść? Łapy mnie bolą strasznie już. Jeszcze tylko trochę. To tutaj? O, chyba tak. Tak, to tutaj. Będzie okej tutaj. Co wy tu robicie? Raczej co ty tutaj robisz? Intruzi!
Jeszcze parę minut i pójdziemy do domu.
Idźcie stąd. Właśnie. Nie możecie tu być. To nasz teren.
Prosimy, możemy zostać. Przeszliśmy w zasadzie nie wiem ile, jesteśmy wyczerpane i nie mamy gdzie się podziać. Zgadza się. Moim zdaniem mogą zostać. Wyglądają przyjaźnie. Dziękujemy. W takim razie możecie zostać, ale tylko na dziś. Dziękujemy. Zgadza się. Jesteśmy. Coś się działo? Nic oprócz tego, że przyjęliśmy tamte dwie do naszego klanu. Do nas? No tak. Okej. No to czarna, zanieś to szczeniakom. Okej.
Ej. No, co się stało, Czarna? Chodź ze mną pozbierać mech. Okej. Co was w ogóle tutaj sprowadza? W zasadzie to podróżujemy. Podróżujecie? Tak, ale postanowiłyśmy, że tutaj się już zatrzymamy na zawsze. A, no rozumiem. Okej, to bierzemy ten mech i wracamy. Okej. Uciekaj! To są to kłusownicy! A, no. Uciekaj! By tylko jej nie złapali. Czemu mnie wcześniej nie uprzedziłaś? Czarna i co? O, no o co chodzi? Jak ty się im wymsknęłaś? Jak się im wyrwałam? Tak. Po prostu. Uciekłam. Okej. Jesteśmy? Tak, jesteśmy. Długo was nie było, a gdzie jest mech? Kłusownicy nas zaskoczyli i go upuściłam. Ja też. To już tyle, widzowie, na dzisiaj. A, coś tam zrobiłam. Jeszcze pozdrawiam moją najlepszą przyjaciółkę. No i widzimy się niedługo. Pa!